Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzień po siłowni. Witam wszystkich słuchaczy, bo to daily vlog dzisiaj, niesportowy. No wracam do domu. Nie mam siły na nic, odpoczywać, idę zgrywać. Zgrywać, nic nie idę zgrywać. Idę odpoczywać tylko, idę się myć i tego. Jutro jest ostatni dzień, więc jutro coś wleci. Jutro coś wleci, bo nawet jak będę zmęczony czy coś, to jutro postaram się bieg zrobić. Przynajmniej bieg. No myślę tak, boks też byłby super, nawet lepszy byłby niż bieg tak naprawdę, bo ja się kondycyjnie namacham na tej myjce, więc kondycyjnie bieg mi tutaj nie jest za bardzo potrzebny, chociaż no wypadałoby podtrzymać moje statystyki biegowe, ale boks nie jest też taki tragiczny, więc pomyślę. Aha, no i przede wszystkim dzisiaj też nie chcę iść z tego względu, że była siłownia, katowałem te mięśnie, na myjce też góra, dół, już czułem te barki, kurde, czułem te nogi. Więc też jakbym poszedł dzisiaj biegać, to byłaby głupota, bo też bym się zajechał bardziej. Jutro do roboty bym jak kaleka szedł, więc lepiej, żeby po prostu dzisiaj odpocząć sobie, wy się ponudzicie, ale już pojutrze mam wolne, także szykuję przeszykuję jakąś grę, jakiś gameplay, żeby wam wrzucić już na kilka dni do przodu, żeby było co oglądać na moim kanale, no bo nie chcę być znany tylko z daily vlogów, bo i tak nie jestem. Ale no z gierek oczywiście jak najbardziej, no gry na grę ktoś kiedyś może wejść na kanał, kiedyś, nie musi teraz, może kiedyś wejść. A daily vloga z 200 obejrzeć, z 400 na przykład to nikt nie obejrzy, bo komu się będzie chciało wszystko przeskakiwać, no. Raczej nikomu. Także ja dojeżdżam, nie rozgaduję się, to wrzucę wam tylko, oprócz chyba wagi, wagę chyba też zrobiłem, nie pamiętam już czy wagę, nie, dzisiaj wagi nie zrobiłem, to sorry, to chyba macie ten film jako jedyny, także dzięki za dzięki dla tych, którzy mnie słuchają, którzy mnie śledzą, pomimo tego, iż mam ostatnio ciężkie dni, niestety, będę musiał się do tego przyzwyczaić, że jak jest kurde praca, to nic nie robię i kurde, znaczy nic nie robię, no ta siłownia i tak wjechała, czy lepsza, czy gorsza, nie, sztos wleciała. Jak na te możliwości, co mam teraz, czyli zmęczenie, praca do późnej godziny i tak dalej, to jest bardzo dobrze. O, no i dobra. Ja sobie podjeżdżam jak najbliżej, żebym... O właśnie, perfekt. No i dobra. Taka właśnie rola kierowcy, rover. A dzisiaj ja tyle samochodami już jeżdżę w tej robocie, że Jestem przećwiczony w każdej furze. No i tyle. No przykro mi, że tak miałem te 3 miesiące takiej petardy, dzień w dzień aktywność wlatywała, kanał był też, dużo osób oglądało to, co robię, a teraz ta praca. No ale życie się nie wybiera, tak? No na razie tutaj pracuję, może za rok będę gdzie indziej i kanał jakoś będzie dalej prosperował, mam nadzieję. I tyle. Dziękuwa, lecę odpoczywać, jutro ostatni dzień, więc jutro coś, nieważne czy będzie się waliło, sypało się, ostatni dzień jest ostatnim dniem, czyli dowalę się na koniec nawet boksem czy coś, nawet do domu nie wejdę, telefon biorę w łapę, rozgrzewka i robię trening, zobaczymy. Na razie was żegnam, dzięki wszystkim, wszystkim słuchaczom. Do jutra, nie przedłużajmy. Nara!